Oh, come on. Okay, tu parodują te żuczki. Można je zabijać, ale naprawdę, czy to jest właśnie spełnienie tego y, celu? Nie mam pojęcia. Okej, to sobie idź. O ile pamiętam, to tu można wskoczyć właśnie... Albo i nie. Chyba nie można wskoczyć, czyli plotem bzdury. Chciałem wskoczyć właśnie na tą szynę. Na tę szynę, ale kompletnie mi to nie wychodzi. Dobra, zakładam, że nie jest to możliwe. Wiem, że gdzieś tu można było wskoczyć i to w znacznym stopniu upraszczało grę, ponieważ mogliśmy po prostu sobie przemknąć niezauważonym po tych szynach. No cóż. O rany. Ktoś mnie usłyszał? Okay, szybko na drugą stronę, póki nie widzisz. Kotek!
I should have stayed at Rent-A-Cop.
Ha. Hmm, co teraz? Byle do cienia. Byle do cienia jak Garrett. Idź, dobry człowieku, idź. Okej. Teraz może mi się uda wskoczyć tu właśnie po tej szynie. I chyba to jest to miejsce. Naszym celem jest udanie się właśnie w tamtą stronę, ale chyba to jest jedyny sposób. Próbowałem także oczywiście wskoczyć na ciężarówkę, ale nie, nie wiem, czy ta ciężarówka w ogóle odjeżdża, kiedy ten strażnik zaczyna ją sprawdzać, czy nie wiem, cokolwiek on tam robi. Wiem, że przyczaiłem się na dachu tej ciężarówki, czy na przyczepce. Próbowałem pod tą ciężarówką, ale ona jakoś, nie wiem, nie wygląda na to, żeby kiedykolwiek miała odjeżdżać. Okej, teraz, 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 teraz... Hmm, dobra.
Chyba mi coś się pomieszało z tym wygodnym przemknięciem, ponieważ jeszcze widzę tutaj jednego strażnika, a wiem, że chyba będzie ich więcej niż jeden, chyba trzech. No odwróć się. Odwróć się. Come on. Okej, po prostu chyba trzeba przemknąć drugą stroną.
That's the last one.
Dobra, już jesteśmy blisko końca tego etapu.
We got short on supplies again.
Yeah.
Fifteen containers.
The whole time I've been at this dump, we've been rationing.
Hmm. Musimy się dostać właśnie tam. Hmm. O, i widzicie. Nagle ktoś zobaczył nas. Pomimo tego, że stałem tam dobre kilka sekund.
Yeah.
Fifteen containers.
The whole time I've been at this dump, we've been rationing.
Okej, czyli najwidoczniej lepiej jest po prostu przemykać, kiedy zajęci są mieleniem ozorem. Szybko do cienia, do cienia. Pięknie. O, spadaj. To już końcówka. Nic nie jest w stanie mi przeszkodzić. <laughs> Okej, co teraz? Jesteśmy tutaj. A tu widzimy, mamy małe kotki. I jak przekonująco wyrwę. No cóż, nie pochwalam tej metody urośnięcia w siłę, no ale to prawo obcego.
What the hell is that? Let's get out of here.
Wężyk. <laughs> Dobry pomysł.
Just a second.
Chcę zrobić zdjątko. Hello.
Run like hell.
<laughs> Wątpię, czy zdążycie, ale... Hello! Oh, come on! No. Daj się zajeść.
Dobra. Jesteśmy obcym. Jesteśmy standardowym obcym. Jesteśmy bardzo słabym obcym. Oh, come on. I to może głównie powód, dla którego nie lubię tej kampanii, że jesteśmy dosyć słabi i musimy być dosyć precyzyjni w atakowaniu naszych wrogów. Nasz pasek życia, pomimo tego, że jest dosyć długi, błyskawicznie może zredukować się do zera. A naszym, naszymi jedynymi apteczkami są żyjący ludzie. I właśnie to... Tak, musimy wrócić do ula. No tak, i to raczej przesądza o tym, że dosyć ciężko się gra obcym. Kiedy nacelujemy na głowę i musimy być precyzyjni, ponieważ gra często nie wie czemu ma jakieś problemy z zaliczaniem nam ciosu, możemy wgryźć się przeciwnikowi w głowę i zyskać o wiele więcej, odzyskać o wiele więcej życia niż robimy to za pomocą R. Nie wiem, co on robi z tymi zwłokami, masakruje czy zżera po prostu. Tak, mamy trzy ataki. Mamy atak pazurami, jest to atak standardowy. No nie zaliczam tego ataku headshotowego. Mamy atak ogonem, który także zadaje obrażenia, zadaje obrażenia mniejsze, ale co ważniejsze, ogłusza przeciwnika i dzięki czemu możemy szybko wgryźć się mu w głowę. Oraz mamy atak daleki, jak pamiętamy, rzucenie się na kogoś. No i możemy to robić na naprawdę duże dystanse. Możemy także, tak samo jak facehugger, łazić po każdej powierzchni. Czyli standardowo, nie wiem czy możemy także, tak, chyba możemy wysoko skakać. Obcy jest po prostu połączeniem tych dwóch form, tylko że ta trzecia forma jest formą o wiele potężniejszą od pozostałych. Jednak tak. Hello. Oh, come on. Jak widzicie, błyskawicznie straciłem olbrzymią ilość zdrowia. Tak, masakrując zwłoki także odzyskujemy jakieś, z, no powiedziałbym jakieś dziesięć procent paska. Wrogów nieuzbrojonych zwykle zostawiam, nie, by, nie bynajmniej z tego, z jakiegoś miłosierdzia, ale z tego powodu, że mogą czasami przysłużyć się nam jako apteczki na potem. O. Oczywiście nie możemy aktywować, w przeciwieństwie do Predatora, żadnego terminalu. Możemy natomiast rozwalać takie rzeczy. Rozwalać przewody, terminale, słabsze drzwi.
Hello! Tak, ten atak, z, to, to rzucenie się jest ma taką wadę, że nie możemy potem zbier- nie możemy potem zjeść przeciwnika, bo zwykle po prostu zabija go na miejscu. I zabija z takim skutkiem, że praktycznie z przeciwnika nie ma co zbierać. Okej, tam następny koleś. Oh, come on. Okej, może zerzę mu głowę szybko. No, jak widzicie, gra ma naprawdę olbrzymie trudności z zaliczaniem nam tych wszystkich headshotów. Ale jak widzicie, to jest powód, dla którego zostawiam właśnie takich ludzi. Oh, come on. Wyrwali ci język. Okej. No tak, i to było wszystko w tej sesji, w pierwszej sesji z kampanią Obcego. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.